Kiedy zostajemy rodzicami, mamą, tatą, to wtedy pojawia się też taki element strachu o życie naszego dziecka, o życie naszej pociechy, o to, jak funkcjonuje. W głowie mamy może pojawić się taka myśl, która jak mantra pojawia się ciągle. Boję się o to, czy zdrowo się odżywia, boję się o to, czy zdrowo rośnie, boję się o to, jak będzie się uczył, czy jest w dobrym środowisku. Boję się, boję się, wiele jest tych strachów i tego bania się. W momencie, kiedy jesteśmy mamą, kiedy jesteś tatą, ten strach jest czymś naturalnym. On wynika też z odpowiedzialności za dziecko. Natomiast jeżeli on nie pozwala nam funkcjonować, nie pozwala nam spokojnie żyć i przebywać w codzienności z dzieckiem, planować tej codzienności, to warto zastanowić się nad tym, jak sobie pomóc. Ten strach być może paraliżuje. Jeżeli pojawia się ten element niepokoju, który jest permanentny, który nie pozwala Państwu żyć i funkcjonować na co dzień, proszę zastanowić się, czy nie warto udać się do specjalisty, zadać mu konkretne pytania, zastanowić się wraz z nim, jak z tym strachem, z baniem się o dziecko poradzić sobie.